Jeśli lubicie zagadki, a szczególnie kryminalne, to ten ranking jest właśnie dla Was. Przed Wami 5 najciekawszych ekranizacji książek Agathy Christie. Zapraszam. A potem nie było już nikogo z 1945 roku to pierwsza adaptacja najczęściej przenoszonej na ekran powieści Christie. Naszym zdaniem to jednak film René Claira najlepiej oddaje staroszkolnego ducha oryginału, czyli prostą zgadywankę, kto z 10 obcych sobie ludzi zginie następny i kto z nich jest mordercą. Kiedy już wydaje się, że rozwiązaliśmy zagadkę, nasz podejrzany ginie w kolejnej scenie. I zabawa zaczyna się od nowa. Trzeba jedynie wybaczyć twórcom rymowankę o ginących po kolei 10 małych Indianach, którzy w latach 40. musieli się jednak wydawać bardziej poprawni od oryginalnych 10 małych murzynków Christie. W nowszych wersjach mowa już o 10 małych żołnierzykach. Uff. Margaret Rutherford w roli panny Marple to do tej pory najciekawsze wcielenie samozwańczej detektyw z książek Christie. W jej wydaniu to niepokorna, całkowicie niezależna i urokliwa starsza pani, która nikogo i niczego się nie boi. Seria z jej udziałem tryska pozytywną energią i poczuciem humoru. Szczególnie morderstwo najgorszego sortu, w którym panna Marple dołącza do trupy teatralnej, żeby rozwikłać zagadkę śmierci pani McGinty. I chociaż potencjalnego mordercę poznajemy już w pierwszej scenie, możemy być pewni, że skoro mamy do czynienia z dziełem Agathy Christie, nic nie będzie takie, jak się początkowo wydaje.
It may irritate you, Inspector, that women sometimes have superior minds. You will simply have to accept it.
Myślimy Agatha Christie, mówimy Hercules Poirot.
Poirot, mademoiselle, pucker your lips as though about to bestow a kiss.
Oto i on. Jak dotąd doczekaliśmy się w kinie i telewizji jego 7 wcieleń, w tym w wydaniu Petera Ustinova. Po śmierci na Nilu Ustinow jako Poirot udaje się do hotelu na odludnej wyspie z misją rozwiązania zagadki podrobionego klejnotu. I to właśnie tu aktor wykreował najciekawsze wcielenie słynnego detektywa. Jako ekscentrycznego, ciut nieporadnego i naiwnego pana w słusznym wieku. Kluczowa jest tu jednak gra pozorów. Gdy na plaży zostaje odkryte ciało, Poirot z typową dla siebie wirtuozerią układa w całość początkowo niepasujące do siebie elementy układanki. Wszystko to z udziałem wyjątkowo barwnych postaci i w przepięknych okolicznościach przyrody. Po 12 gniewnych ludziach Sidney Lumet przeniósł na ekran historię 12 gniewnych pasażerów pociągu Agathy Christie. W tym przypadku sednem historii nie jest jednak zagadka, kto zabił. Tropy odkryte już na początku filmu szybko poprowadzą do odpowiedzi. Najciekawsze pozostaje więc pytanie, dlaczego?
A tego dowiadujemy się, oglądając równie osobliwych co sam Poirot bohaterów granych przez tak wybitnych aktorów jak Sean Connery, Lauren Bacall czy Ingrid Bergman, która za rolę wycofanej misjonarki zmyślnie kaleczącej angielski dostała Oscara. To także jedyna sprawa w karierze Poirota, kiedy to sprawiedliwość okazuje się tak przewrotna.
A repulsive murderer has himself been repulsively and perhaps deservedly murdered.
W historii kina to właśnie Billy Wilder wyniósł fabułę Agathy Christie na wyżyny kina. Jego Świadek oskarżenia to początkowo lekka, błyskotliwa komedia ze świetnym Charlesem Laughtonem na pierwszym planie. Kiedy jednak na scenę wkracza chłodna i opanowana Marlena Dietrich w roli żony oskarżonego o morderstwo bohatera, film nabiera noirowego ducha. Kim jest ta tajemnicza kobieta i jaką ma motywację? Kiedy natomiast sprawa trafia na wokandę, świadek oskarżenia zamienia się w pierwszorzędny dramat sądowy i aktorski popis. Po kolejnych zwrotach akcji tylko jednego możemy być pewni. Sprawiedliwość musi zwyciężyć.